Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Easter Eggs, Tajemnice i Ciekawostki. Dzisiaj zajmiemy się dodatkiem do Postala dwa, który się nazywa Paradise Lost. Wyszedł on kilka miesięcy temu, co jest dosyć dziwne, biorąc pod uwagę, że Postal dwa został wydany dwanaście lat temu. Ale no, na takie coś się zdecydowali autorzy i wyszło ciekawie. Wyszło na to, że ten dodatek jest bardziej pojebany niż podstawowa wersja Postala. No i to wam za chwilę udowodnię, właśnie pokazując ciekawostki. Zaczniemy sobie od takiej pozytywnej ciekawostki, która się zakończy w szczęśliwy sposób. W tym klubie w czwartek musimy zrobić rozpierdol, wszystko tutaj porozwalać.
Say, looks like it's open mic night. Why not take the stage and enthrall the crowd with your golden voice?
No i patrząc tutaj na to tańczące bydło, to raczej nie powinniśmy się dziwić, że takie rzeczy trzeba tutaj zrobić. No i tak, jak wejdziemy tutaj do kibla, to zobaczymy gościa, który leje w taki nieco dziwny sposób. Ale no coś takiego to nie jest jakaś tam mega rzadkość, bo takie scenki możemy zobaczyć wiele razy w Postalu. Ale ciekawie będzie, jak tu przyjdziemy w piątek. No i jesteśmy znowu w tym klubie, jest już piątek. Zobaczmy zatem, czy nasz kolega już się porządnie wysikał.
Mother never loved me!
No, powiedział, że go mama nigdy nie kochała i w sumie to się jej nawet nie dziwię. Mam nadzieję, że go ojciec kochał, ale możliwe, że w inny sposób niż on by tego chciał.
That's the ticket.
Tę ciekawostkę znajdziemy na cmentarzu w czwartek i powiem wam, że będzie to jedna z najgłupszych ciekawostek, jakie w życiu widziałem. Czy najgłupsza to może nie, bo jakieś tam by jeszcze to pewnie pobiły, ale no będzie debilna. Tak się akurat składa, że tutaj w czwartek cmentarz jest opanowany przez zombie, ale mamy tutaj odpowiednie narzędzie do dyskusji z nimi, więc nie powinno być z tym żadnego problemu. Co tu się tak drze? O, czyli gdzieś tu zombiaki siedzą. Nie, no nie ma nikogo, przed kim on ucieka? Jakiś pojebany człowiek, nie wiem, o co mu tutaj chodzi. Nie wiem, może mnie się przestraszył. W sumie gościu z takim młotem to może budzić przerażenie. Tutaj jest zombiak, z tego co właśnie, z tego co pamiętałem. Został nam ostatni zombiak, a nie, jeszcze tam jeden idzie, ale jego już pieprzyć. No i mamy tutaj na nagrobku napisane: ta ukochana półka na książki e, zabrana zbyt szybko i żyła ona dwanaście lat. O co tu może chodzić? No jak nie wiadomo, o co może chodzić. Nikt mnie tutaj już nie atakuje. No to chodzi o to, że możemy nasikać na ten grób i może będzie coś ciekawego.
Now the flowers will grow.
Ja pierdolę. No właśnie z grobu wybiegła półka na książki, która chce nam teraz przypieprzyć.
Oh, my nads.
Gdzie ona ucieka? Dziwna sprawa.
Ale jaja, półka na książki się bije z zombie. Jak myślicie, kto wygra? A, zombie wygrał. No niestety, e, tak właśnie półka na książki poniosła śmierć po raz kolejny. E, teraz zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Jak weźmiemy, odetniemy jakąś kończynę, to wleci taka zwykła kończyna jak od normalnego człowieka, tylko że taka przezroczysta. No dziwne.
I feel like shit.
No i kolejna ciekawostka, tym razem w środę, w czasie tej misji, gdzie musimy wydoić krowy. E, mamy tutaj taką szopę, na której jest napis e, nie otwierać, wewnątrz jest Ebola. I to jest nawiązanie do serialu The Walking Dead. W pierwszym odcinku mamy tam taką scenę, że główny bohater budzi się w szpitalu, idzie przez korytarz, no i trafia na drzwi, na których jest napisane e, nie otwierać, martwi e, są wewnątrz. E, czyli bardzo podobne tak naprawdę, jakby Ebola zamienić na Dead, to byłoby dokładnie to samo. No i kolejne dziwne rzeczy do zobaczenia. Jest aktualnie piątek, ale podejrzewam, że w inne dni tygodnia także można tutaj coś ciekawego znaleźć. E, może coś innego, ale szczerze mówiąc nie chce mi się specjalnie sprawdzać. E, jakieś takie ciekawy, taki ciekawy dom, świeczki się palą, ogólnie klimat całkiem spoko. E, widzimy tutaj jakieś półki na książki, no i jedna taka osamotniona, podejrzana. No i widzimy, że za półką na książki jest jakieś sekretne pomieszczenie. Tutaj jakieś automaty, ale tam nic ciekawego. A na łóżku, co mamy na łóżku? Mamy na łóżku sztucznego chuja. E, można by powiedzieć, że taki Harry Potter i Komnata Tajemnic, tylko w nieco innym stylu. Ostatnia ciekawostka na dzisiaj, znajdziemy ją tylko i wyłącznie we wtorek w pewnym zaułku. E, zobaczmy, co tutaj ciekawego się znajduje. O, patrzcie, zboczeniec. E, nie przeszkadza mu to, że dwie osoby obok niego stoją, e, więc trzeba byłoby mu dać jakąś lekcję. Jak widzimy, nasz obywatel właśnie zaczyna tutaj wyrzucać z siebie ostatnie resztki nieprzyzwoitości. E, jeszcze łopata może, tak dla pewności, że to się więcej nie powtórzy. I tym oto pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Tajemnic Ciekawostek.
Don't crowd, there's plenty for everyone. That's the ticket.
Do zobaczenia w kolejnym, cześć!